I czołem. Króciutko, postaram się. Otóż tak filozofia, jak i fizyka dowodzą, że nic nie może być trwałe, że wszystko się zmienia, że to dążenie człowieka do stałości, do harmonii, to dopiero jest iluzja. Jedyna stała jest zmianą. I to jest logiczne, bo kiedy rozwija się ja, to zmienia się też doświadczenie moje. A taki rozwój, gdybym miał trzymać się czegoś, co tam w życiu złapałem i uznałem za fajne, trzymać się tego kurczowo, to to przypominałoby taki rozwój jak, jak próba płynięcia okrętu z niepodniesioną kotwicą. Tyle, że ja też kiedyś bałem się tych zmian. Też taki byłem, że jak już coś tam człowiek w życiu, przecież to są różne sytuacje, to się nie tyczy tylko, wiecie, no nie można tego zdefiniować. To jest szeroko pojęte, coś w życiu mamy i już myślimy, że o, to jest jakaś ostateczność, też się tego bałem. Teraz już wiem, że kiedy się jedno kończy, to gdzieś tam otwiera się już drugie, a tak zwany międzyczas po skończeniu jednego, przed zaczęciem drugiego, ten międzyczas jest chyba najlepszy do pobycia z samym sobą. Ale tak na maksa. Chyba nam już nasze towarzystwo nie przeszkadza, nie? Chyba już nie przeszkadza. Nawet jest fajnie pobyć z sobą, wiedząc, że co ma być, to będzie, że wszystko płynie, że jesteśmy z tym pogodzeni, bo doskonale wiemy, że my nie popadamy w żadną pustkę, w żadną próżnię. I że to właśnie ten brak gonienia za czymś, brak wyboru, brak wolnej woli powoduje właśnie to, to powoduje, że w życiu dostajemy wszystko to, co jest najbardziej nam potrzebne. Tylko człowiek nawet nie wie z góry. Myśli o różnych, czasem pierdołach. Nie wie, co naprawdę na ten moment potrzebuje. Najlepiej sprawdzić jest to wtedy, kiedy nie dokonuje się żadnych wyborów.
Wszystko się dzieje i wszystko się zmienia. A ja jestem, bo przecież nie mogę nie być. Tyle, kochani.